Cześć, z tej strony Jakub Card. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się najnowszej dramie, w którą zamieszana jest cała kryptośmietanka polskiego Twittera. Rzucimy też okiem na Bitcoina oraz inne kryptowaluty. Nim przejdziemy do najważniejszych newsów z tego tygodnia, chciałbym Cię również zaprosić do subskrybowania tego kanału oraz do dołączenia do mojej prywatnej grupki na Telegramie. Jest to oczywiście darmowa grupa, gdzie dzielę się moimi zagraniami oraz aktualizacjami z rynku, więc jeśli chcesz mieć dostęp do tych informacji jako pierwszy, zajrzyj do linku w opisie i dołącz do naszej kryptospołeczności. I tak jak zdążyłem wspomnieć, dzisiejszy odcinek zaczynamy od małej kryptodramy, a może i nawet skandalu. A w tą całą aferę zamieszani są Rafał Zaorski oraz Jacek Gadzinowski. Ale o co konkretnie chodzi? Tak naprawdę całą sytuację rozpoczął oraz nagłośnił użytkownik Twittera Roleplaying Life. I jak słusznie zauważył, ktoś co kilka dni wyciągał znaczne sumy z puli płynności projektu Big Short Bets, czyli są to środki, które umożliwiają traderom wymiany tokenów na stablecoiny oraz na odwrót. I tak naprawdę z całej puli płynności tego projektu pozostały tylko resztki. I w nocy z 15 na 16 lipca zniknęło blisko 80 tysięcy dolarów, a w samej puli pozostało nieco 20 tysięcy, a są to dane z platformy Arkham. Tak naprawdę nasz użytkownik Twittera oskarżył Rafała Zaorskiego oraz Jacka Gadzinowskiego o to, że oni pomału wyciągają z tej puli płynności pieniądze. I zwrócił też uwagę na to, że adres powiązany z portfelem Jacka Gadzinowskiego tak naprawdę co jakiś czas wyprzedaje spore części kryptowaluty Big Shorts Bets. I po jakimś czasie do całej afery dołączył rycerz na białym koniu, czyli Cezary Graf. Same posty są oczywiście nadal dostępne na Twitterze i możecie je przeczytać we własnym zakresie, a ja postaram wam się je tylko szybko przytoczyć. Zdaniem Grafa, Zaorski oraz Gadzinowski ukradli kilka milionów złotych osobom wpłacającym na Big Shorts Bets. I Cezary twierdzi, że Gadzinowski uwiarygodniał się w mediach społecznościowych jako ktoś, kto opisuje różne oszustwa oraz skamy i budował w ten sposób zasięgi, aby być bardziej wiarygodnym oszustem oraz złodziejem. I do tej pory ani Gadzinowski, ani Zaorski nie raczyli się odezwać, a przypominam, że od tej całej afery minął ponad tydzień. Inwestorzy w token Big Shorts Bets są naprawdę rozwścieczeni, a Gadzinowski ukrył swojego Twittera, teraz go nieco przywrócił, ale same ostatnie posty pochodzą z 15 oraz 14 lipca, więc do tego czasu nic nie publikował, a to na moje, dla osoby, która nie ma nic do ukrycia, jest nieco dziwne. Jestem bardzo ciekawy, jak cała sprawa się rozstrzygnie. Jeśli panowie rzeczywiście nie są winni, jest to jakiś błąd, to liczę na to, że sprawa zostanie szybko wyjaśniona, a jeśli rzeczywiście takie oszustwo miało miejsce, to myślę, że możemy liczyć na karę, a jeśli nie, to mam nadzieję, że społeczność polskiego Twittera im tego nie zapomni. Przejdźmy teraz do analiz technicznych. Jeśli chodzi o Bitcoina, na Twitterze zdążyłem się już pochwalić moimi udanymi zagraniami, bo uważam, że jest czym. Od bodajże 5 odcinków na bieżąco wrzucam wam analizy Bitcoina, Solany oraz innych memecoinów, Bo zresztą uważam, że jest to najbardziej przystępna forma, która oprócz newsów przyciągnie również waszą uwagę. O potencjalnym wybiciu bitcoina mówiłem już wtedy, kiedy wróciliśmy do naszej strefy zakupowej, czyli tak naprawdę okolice 58 do 60 tysięcy dolarów. I tak naprawdę od tamtego czasu bitcoin zdążył urosnąć o blisko 10 tysięcy dolarów, czyli jakieś 17%. Nieźle, prawda? I jeśli chodzi o moje sygnały na Telegramie, również stałem w opozycji do tego, co mówił na przykład kryptobloger, który wyprzedawał na bieżąco swoje portfolio. Mimo negatywnego sentymentu na rynku, doradzałem do kupowania na spadkach. I tak naprawdę dzisiaj możemy to już nieco celebrować, ponieważ urósł nie tylko Bitcoin, ale również większość polecanych przeze mnie kryptowalut. I w ostatnim czasie tak naprawdę zdążyliśmy przebić dosyć mocny opór. Mimo wszystko nie zdołaliśmy się nad nim utrzymać, co oznacza, że będziemy dalej próbować to zrobić w przyszłości. I tak naprawdę w ostatnim czasie zdołaliśmy przebić dosyć mocny opór. Mimo wszystko nie zdołaliśmy się nad nim utrzymać i oznacza to, że w przyszłości możemy spodziewać się ponownych prób wybicia. Jeśli by się udało nam to zrobić, to oczywiście kolejnym, jeśli uda nam się to zrobić i zrobimy to dosyć szybko i pewnie, to myślę, że opór na poziomie 70 lub 69 tysięcy będzie tylko formalnością. Mimo wszystko pamiętajmy, że aby liczyć na dalsze wzrosty, musimy się nad tymi oporami utrzymać. Bo jak zdążyłem wspomnieć, długoterminowo nasze opory, jeśli się nad nimi utrzymamy, stają się naszym wsparciem. Jeśli chodzi o Fear and Greed Index, po małych zawahaniach w ostatnich miesiącach, tak naprawdę już stabilizujemy sytuację na rynku i już widzimy, że w ostatnim czasie za niedługo nam się zrobi cały rynek zielony i wskaźnik pokazuje aktualnie chciwość. I patrząc również na aktualne RSI, uważam, że nadal jest miejsce do wybicia i przekroczenia naszego oporu w najbliższej przyszłości. Również może być tak, że sytuacja będzie nieco odwrotna i spadniemy z powrotem do naszego wsparcia na poziomie 63 tysięcy dolarów. Oczywiście uważam, że jest to mniej prawdopodobny scenariusz, mimo wszystko na to należy się również przygotować. A jeżeli chodzi o Solanę, nasze predykcje tak naprawdę sprawdziły się w 100%. Aktualnie jesteśmy nad poziomem oporu, co oznacza, że jeśli będziemy się nad nim dalej utrzymywać, stanie się on naszym wsparciem, a w przyszłości będzie to nasze paliwo do przyszłych wzrostów. I w tym momencie jesteśmy w drugiej próbie wybicia ponad opór, więc tak naprawdę jedyne, co nam zostaje, to obserwować rynek i jeśli nie wydarzy się nic negatywnego, a Bitcoin nadal będzie rósł, uważam, że szansa na przebicie nawet 190 dolarów jest jak najbardziej prawdopodobna. I mimo wszystko w następnym odcinku pokażę wam kolejne dwa tokeny, które uważam, że warto dokupić po aktualnych wycenach, więc zostawcie suba na tym kanale, aby być na bieżąco. I to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie wam za oglądanie i widzimy się już w przyszłych materiałach. Na razie, cześć! Dobrego cold walleta w przystępnej cenie koniecznie sprawdź markę D'CENT. Jak sama nazwa wskazuje, ich portfele mogą pochwalić się naprawdę przyzwoitą jakością oraz bardzo dobrym bezpieczeństwem, na czym tak naprawdę najbardziej nam zależy. Taki wallet szczególnie może nam się przydać podczas tej hossy, kiedy występuje wzmożona ilość skamów. Ceny takich portfeli zaczynają się od 99 dolarów. Występują również alternatywy, tak jak na przykład karty, których cena wynosi 39 dolarów. I w zasadzie jest to bardzo dobra alternatywa dla już popularnego Ledgera. I z czystym sumieniem mogę polecić wam tą firmę, szczególnie że w przeszłości nie mieli jeszcze żadnych wycieków danych. A link do nich jak zwykle znajdziecie w opisie.